Zaczynamy chodzić.
Będę krzyczała głośniej o to, żeby Stary Fordon został zrewitalizowany, żeby Stary Fordon, tak jak tu panowie mówią, to są piękne programy, piękny plan mieszkańców. Nie musimy mieć planów, które są opracowywane przez fachowców gdzieś skądś. Nie, nie musimy mieć wmawianych budowli, które nam nie będą służyły. Mamy budowle, mamy domy, mamy sklepy, mamy przede wszystkim entuzjazm do tego, żeby to robić. Proszę Państwa, ja swoją kampanię opieram na wspólnym rozmowach, słuchaniu ludzi. Już przypadki, już mam swoje osiągnięcia, sukcesy, gdzie na osiedlu tatrzańskim rozmawialiśmy z kupcami, wspieramy ich i oni podjęli w tej chwili działania, bo już byli w beznadziejnej sytuacji. Nie chcieli, nawet nie wierzyli w to, że można się odezwać. My przyno- przynosimy nadzieję i o tą nadzieję chcemy walczyć.